Kia, movement that inspires.
Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Kia Oczami Doradcy. Obiecałem kiedyś, że będę pokazywał samochody dostępne od ręki. Proszę bardzo, Kia Sportage, hybryda typu plug-in, dostępna od ręki. Zapraszam na krótki film, zapraszam na prezentację. Obejrzyjmy ten samochód z bliska. Kia Sportage, hybryda typu plug-in, czyli jeden sześć turbo, sto osiemdziesiąt koni, do tego silnik elektryczny o mocy dziewięćdziesiąt jeden koni mechanicznych. W sumie zespół napędowy ma dwieście sześćdziesiąt pięć koni i, co najważniejsze, trzysta pięćdziesiąt niutonometrów momentu obrotowego. Do tego wszystkiego hydrokinetyczny automat sześciobiegowy, do tego wszystkiego napęd na cztery koła i wersja wyposażenia BusinessLine z pakietem Drive Wise Plus. Rocznik dwa tysiące dwudziesty trzeci, cena cennikowa prezentowanego egzemplarza dwieście dziewiętnaście tysięcy trzysta złotych brutto, samochód dostępny od ręki. Wyposażenie bogate, bo mamy, wiadomo, wszystkie systemy kontroli trakcji, hamowanie autonomiczne, dwupoziomowego asystenta pasa ruchu, e, aktywny tempomat, inteligentne adaptacyjne reflektory full L E D, światła do jazdy dziennej L E D-owe, kamerę trzysta sześćdziesiąt, system zdalnego wjazdu, wyjazdu z miejsca parkingowego, czujniki przód, tył, felgi dziewiętnastki. No i co najważniejsze w tym samochodzie to zasięg na napędzie elektrycznym do siedemdziesięciu ośmiu kilometrów w trybie miejskim i zwiększoną moc ładowania w hybrydzie typu plug-in. To chyba jedna z pierwszych hybryd typu plug-in, gdzie samochód jest w stanie przyjąć siedem przecinek dwa kilowatogodziny mocy ładowania, a daje nam to czas ładowania od zera do pełna godzina czterdzieści cztery i zasięg do siedemdziesięciu ośmiu kilometrów. I to jest naprawdę już coś wow. Pojemność akumulatora trakcyjnego trzynaście przecinek osiem kilowatogodziny i to właśnie z tego mamy taki zasięg na prądzie. To jest taki, bym powiedział, pierwszy krok do elektromobilności. Właśnie hybryda typu plug-in. Jeśli ktoś boi się zasięgów w samochodach elektrycznych, to plug-in jest takim pierwszym etapem. Business Line'a w hybrydzie typu plug-in na tym kanale jeszcze nie było. Tak wyglądają felgi dziewiętnastki. Fajne. Ale zajrzyjmy do środka. Co my tutaj mamy? Wykończenie tożsame z pozostałymi wersjami. Wersja BusinessLine, czyli wszystko wykończone na miękko. Pełna elektryka. Elektrycznie składane lusterka, czujnik martwego pola w lusterkach, jest kontrolka. Elektryczna klapa bagażnika. Wlew paliwa, elektryczny ręczny, cyfrowe zegary, obraz z kamer pod lusterkiem, jako obraz z martwego pola, nawigacja z dostępem do internetu z usługą Kia Connect, dwufunkcyjny panel.
Indukcyjna ładowarka, podgrzewane fotele, podgrzewana kierownica, selektor zmiany biegów Shift by Wire, tryby jazdy, Eco i Sport i tryby terenowe, Snow, Mud, Sand. Tak wygląda kluczyk. Dwa uchwyty na kubek, to w sumie sprytne rozwiązanie, albo takie głębokie korytko. Podłokietnik. Fotel kierowcy, elektryczna regulacja, podgrzewany, po środku materiał, po bokach skóra. Skóra ekologiczna, ale to nadal skóra. Chociaż tylko tu jest ta skóra, reszta jest wykończona w materiale. Ładny, przyjemny w dotyku ten materiał. Ciemne szyby z tyłu. Miękko, miękko. Skrajne siedziska z dwustopniową regulacją podgrzewania. Regulacja kąta nachylenia oparcia. O, proszę bardzo. Tu oczywiście jest jeszcze kilka ząbków pomiędzy, dwa isofiksy po bokach. Tutaj są uszy. Podłokietnik z dwoma uchwytami na kubek. Nawiew dla pasażerów z tyłu. Regulacja temperatury dla pasażerów z tyłu również w tej wersji. Zagłówki, U S B C do ładowania urządzeń przenośnych. No i tu na tych zagłówkach to jest zaczep na marynarkę albo siatkę, torbę. Sprytne rozwiązanie. Elektryczna, inteligentna klapa bagażnika, czyli z poziomu komputera można ustawić szybkość podnoszenia, wysokość podnoszenia i to, że będzie się automatycznie otwierała po podejściu z kluczykiem. Kanapa, stąd widzimy, dzielona czterdzieści, dwadzieścia, czterdzieści. Kabel do ładowania. Tutaj jeszcze jest kawałek schowka. Tam z przodu wiadomo akumulator trakcyjny, czyli ten o pojemności trzynastu i ośmiu dziesiątych kilowatogodziny. Tutaj mamy gniazdo ładowania. Ten kabel, który tam widzieliśmy w bagażniku, to jest ten do ładowania z kontaktu, czyli pod dwieście trzydzieści go wpinamy. I ten jest w cenie samochodu w zestawie. Deska, ambientowe oświetlenie. Tutaj widać kolor tego ambientu do uświet-, do ustalenia. Tutaj również ambient. Tutaj fotel pasażera z elektryczną regulacją, również podgrzewany. No i tapicerka jak w wersji BusinessLine. Tutaj wyłączamy poduszkę czołową, jeśli dziecko jeździłoby tyłem do kierunku jazdy. Podłok-, yy, schowek. Kia Sportage, hybryda typu plug-in. Wersja BusinessLine z pakietem Drive Wise Plus, czyli z systemem kamer trzysta sześćdziesiąt i systemem zdalnego wjazdu-wyjazdu z miejsca parkingowego. Do tego wszystkiego dochodzi, e, czujnik martwego pola. Cena proponowana, cena wyjściowa dwieście dziewiętnaście tysięcy trzysta złotych. Samochód dostępny od ręki.
No i tu jest ta hybryda, czyli jeden sześć turbo sto osiemdziesiąt koni, silnik spalinowy plus silnik elektryczny o mocy dziewięćdziesiąt jeden koni. W sumie dwieście sześćdziesiąt pięć koni i trzysta pięćdziesiąt niutonometrów momentu obrotowego. Inteligentne adaptacyjne reflektory full L E D. Tutaj jest radar do hamowania autonomicznego, do aktywnego tempomatu. Fajny, tak jak powiedziałem, myślę, że to jest taki fajny wstęp do elektromobilności. Czyli powiedzmy, że w koło komina po mieście jeździmy na prądzie, a jeżeli potrzebujemy pojechać gdzieś w dalszą trasę, to mamy układ hybrydowy. A tutaj kolejny samochód, który był dostępny od ręki. Pozdrawiam serdecznie pana Michała. Już nie jest dostępny od ręki. Pentametal z jasną tapicerką. Pana Michała i panią Magdalenę, przepraszam. Również BusinessLine z pakietem premium. Tym razem wkrótce obiecuję go pokazać. Myślę, że wydanie w przyszłym tygodniu. Wracając do tego samochodu. Proponowana cena dwieście dziewiętnaście tysięcy trzysta złotych. Samochód dostępny od ręki. Osoby zainteresowane zapraszam do kontaktu. pięć osiem pięć pięć dwa trzy sześć trzy sześć. A! No nie pokazaliśmy jeszcze kamery trzysta sześćdziesiąt. Już chciałem się żegnać, a tu jeszcze można zrobić element jazdy. No i coś, co bardzo polubiłem, dwufunkcyjny panel. Oczywiście jest rozładowany i na głębokiej rezerwie. dziewiętnaście kilometrów zasięg na elektryku, czterdzieści na prądzie. Oczywiście do wydania obiecujemy naładować go do pełna. Dziękuję za uwagę, dziękuję, że obejrzeliście film do końca. Tradycyjnie proszę łapki w górę, subskrypcje, komentarze. Można również ten film udostępnić na różnych grupach. Będę wdzięczny. Do zobaczenia przy następnym filmie. Dobrego dnia Wam życzę, trzymajcie się.
Kia, movement that inspires.